To jest taka miłość właśnie która polega na nieocenianiu, taka najgłębsza. Nieocenianie, bezwarunkowa akceptacja, bezwarunkowe bycie tu i teraz. I właśnie z tym polem miłości też łączę się w moich odczytach zawsze, jak czytam klientom kroniki Akaszy. Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na Polu Poznania. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Ci o tym, jak zacząć samodzielnie czytać kroniki Akaszy. Ja tutaj na Polu Poznania właśnie opowiadam o kronikach Akaszy, ale też jestem psycholożką, więc łączę wiedzę taką konwencjonalną z niekonwencjonalną i wiele osób, które zaczyna mnie oglądać, właśnie się tymi kronikami Akaszy interesuje. Nagrałam już filmy, w których mówię, jak się łączyć z polem Akaszy, jak to zrobić krok po kroku, więc zapraszam Was do tego. Przez ten czas dołączyło do nas trochę osób, więc chciałabym też dla nich odpowiedzieć na te pytania właśnie, co robić, żeby czytać kroniki, jak się do tego zabrać i podam Wam dzisiaj takie trzy wskazówki, które są dosyć, powiedziałabym, proste, które są do wdrożenia od zaraz i które pomogą Ci na pewno czytać te kroniki. I witam Cię serdecznie na Polu Poznania. Ja nazywam się Weronika Liberska i jak zwykle chciałabym z Wami zrobić na początku trzy głębokie wdechy i wydechy, tak żeby połączyć się z chwilą teraźniejszą i żeby ten przekaz, który mam dla Ciebie z kronik, trafił do Ciebie, trafił do Twojego serca i żeby z Tobą zarezonował. Zamknij sobie na chwilę oczy. Weź wdech. Spokojny, długi wydech za przeszłość, za to, co już było, za to, co już nie istnieje. Drugi wdech. Spokojny, długi wydech za przyszłość, za to, czego jeszcze nie ma, za to, co jeszcze nie istnieje. I trzeci wdech i spokojny, długi wydech za teraźniejszość, za bycie tu i teraz. Poczuj swoje ciało. I właśnie to jest taka pierwsza wskazówka, żeby czytać kroniki Akaszy, to trzeba być w chwili teraźniejszej, w uważności i w połączeniu ze sobą, ponieważ to jest energia, którą sczytujemy z wyższych wymiarów, przynajmniej ja to tak widzę. To jest energia, która nas otacza, to jest energia, która jest subtelna, ale żeby w pełni się z nią połączyć i nie projektować sobie jakichś swoich rzeczy na te kroniki czy na ten odczyt z kronik, to właśnie trzeba być tu i teraz. I często moi klienci przychodzą do mnie z wieloma, wieloma pytaniami, bądź też osoby, które przychodzą do mnie na kurs i chcą już tutaj wszystko tutaj załatwiać. I owszem, uczymy się tam techniki, uczymy się tam tego, jak krok po kroku wchodzić w kroniki, co robić, ale pierwszą podstawową rzeczą jest bycie w uważności. I ja zdaję sobie z tego sprawę, że wiele z nas i wielu z nas nie jest na co dzień z uważności.
I ja tak samo codziennie zapominam o byciu uważną. Codziennie zapominam. I codziennie staram sobie przypominać w tych krótkich momentach i wracać do tej chwili teraźniejszej. I właśnie, żeby się połączyć dobrze z kronikami, trzeba być w teraźniejszości. I są pewne ćwiczenia, które można wykonywać tak, żeby na co dzień łączyć się z tymi kronikami, żeby być bardziej we flow, żeby właśnie to przychodziło do nas, co ma przyjść. I też mówiłam już o tych technikach, ale powiem Wam jeszcze raz. To są właśnie te 3 oddechy, to jest taka metoda, którą w sumie ja wymyśliłam. To jest taka metoda, którą ja zaczęłam stosować u siebie i pomyślałam, że to jest fajna rzecz, żeby właśnie pożegnać się z przeszłością, zostawić na chwilę przyszłość przed sobą i wrócić do tu i teraz. I wzięcie sobie naprawdę 3 oddechów codziennie to jest świetna technika. I w ogóle wszelkie techniki mindfulness są fajne, dopóty one płyną naprawdę z ciebie, z tego, czego pragniesz. Bo też nie chodzi o to, bo też ja wpadłam w taką pułapkę i często wpadamy, żeby po prostu robić nie wiadomo ile technik, jakby robić różne rzeczy, które nas niby mają wprowadzić w uważność, a tak naprawdę po prostu nas stresują, bo mamy zrób to w ten sposób, dotknij tego, odetchnij tu i tak dalej. Więc wybierz swoją technikę, która będzie wprowadzać cię w moment teraźniejszy, ale to zanim zaczniesz czytać kroniki Akaszy i w ogóle, żeby się z nimi połączyć, jest niezbędne. I idąc za tym tropem uważności, to pole Akaszy to jest pole bezwarunkowej miłości. I to nie jest taka miłość, jaką my znamy, wiesz, z filmów, czy w ogóle to, co nam się kojarzy z miłością, czyli różowe serce, facet i kobieta. Tylko to jest taka miłość właśnie która polega na nieocenianiu, taka najgłębsza. Nieocenianie, bezwarunkowa akceptacja, bezwarunkowe bycie tu i teraz. I właśnie z tym polem miłości też łączę się w moich odczytach zawsze, jak czytam klientom kroniki Akaszy. By the way, są te moje odczyty teraz połowę tańsze, bo robię taki eksperyment, stwierdziłam, że wyceniam je na o wiele więcej, ale chcę, żeby więcej osób z tego skorzystało. Już właśnie mam klientów, którzy do mnie przychodzą na te odczyty, więc jeżeli Ty też chcesz skorzystać z takiej pomocy, no to zapraszam Cię serdecznie, bo teraz to jest mniejszy wydatek niż był. Ale wracając do siebie, połączyć się z polem miłości. I co zrobić, żeby połączyć się z tym polem miłości? Najprostszą, najbardziej taką dosadną techniką to jest po prostu położenie na swoim sercu dłoni i pooddychanie chwilę do tego miejsca.
Następnym takim punktem jest uziemienie się. Ja, jak widzicie, jestem na trawie. Zawsze podczas sesji wizualizuję sobie korzenie, które zapuszczam głęboko, głęboko w ziemię i który mój klient też zapuszcza głęboko, głęboko w ziemię, tak żebyśmy mogli być tu i teraz. Więc to jest też bardzo ważne, żeby się uziemić, bo czytamy taką energię wysoką, a ja uważam, że kroniki Akaszy to jest taki stworzony schemat, to jest taka stworzona instrukcja do tego, żeby ten wyższy przekaz, ten bezwarunkowy przekaz sczytywać do tego, żeby pomagał nam tutaj na ziemi. Dlatego to uziemienie też jest niezwykle ważne. Następnie odczytujemy modlitwę, która możecie znaleźć różne modlitwy w sieci. Jeżeli chcesz mieć moją modlitwę, no to ona się znajduje na moich kursach i w moim e-booku. I potem już zaczynają się pytania. I jeżeli chcesz sobie zrobić taki eksperyment i sprawdzić, jak to jest właśnie odczytywać kroniki Akaszy, zapraszam Cię do tego, żebyś się codziennie łączył i łączyła, no bo nie codziennie, po prostu kiedy masz taką potrzebę, łączył i łączyła ze swoją intuicją. Jak to zrobić? Jak wypracować sobie taki schemat zaufania do siebie? Jak wypracować sobie taki schemat, na jakim właśnie działają kroniki Akaszy? Masz notatnik i zapisujesz sobie w tym notatniku pytania. Po czym łączysz się, nawet niekoniecznie z kronikami, modlitwą, ale łączysz się ze swoją intuicją, czyli właśnie możesz 3 razy sobie wziąć oddech, położyć dłoń na sercu, pooddychać, dopóki poczujesz to połączenie ze swoim sercem, z polem miłości, z tą bezwarunkową akceptacją istnienia. A następnie wyobrazić sobie, że zapuszczasz w ziemi korzenie i zapisujesz sobie pytanie i potem z tego miejsca serca piszesz odpowiedź na to pytanie. I to już jest fajna technika i świetna praktyka do tego, żeby się nauczyć sczytywać ten przekaz z pola. Jeżeli chodzi o same kroniki Akaszy, no to oczywiście to jest bardziej schematyczne, tam jest typowo modlitwa, typowo różne elementy BHP, ale to na sam początek jest super, żeby się właśnie połączyć i żeby, bo my sobie często nie ufamy przez to, że jesteśmy prowadzeni, prowadzone przez autorytety, przez to, że często ktoś nam coś każe, przez to, że potrzebujemy takich srogich formułek, żeby wiedzieć, że coś robimy dobrze, no to niestety jest tak, że po prostu mamy małe zaufanie do samych siebie. A żeby czytać kroniki, i to się wyrabia oczywiście w procesie, ale to trzeba mieć do siebie zaufanie i to jest taka najważniejsza rzecz. Bycie tu i teraz i zaufanie do siebie, zaufanie do tego, co się dzieje, zaufanie do wszechświata i do tego przekazu, który do nas przychodzi. Więc ta moja metoda, pisz sobie pytanie i pisz odpowiedź, tak jak ci przychodzi.
I możesz pytać o wszystko, znaczy możesz pytać o siebie oczywiście, o to, co siebie dotyczy, o wszystko inne też, ale i nie cenzuruj tego przekazu. Spróbuj wyłączyć ten taki nasz umysł i cały czas, jeżeli zaczniesz cenzurować siebie albo uważać, że coś jest nie takie, albo uważać, że to powinno być inaczej, to i tak to zapisz, co sobie przychodzi i wróć oddechem do tego twojego serca. Możesz sobie też zwizualizować, że twoja dłoń, że od twojego serca wychodzi taka stróżka światła i ona przepływa właśnie przez twoje dłonie, przez twoją dłoń i zapisujesz ten przekaz. Więc taką sesję możesz sobie zrobić i to już jest połączenie się z tymi kronikami Akaszy, z tym, czego pragniesz. Jeżeli masz problem z wymyślaniem swoich pytań, no to ja też mam takie narzędzie, które jest dostępne dla wszystkich. To są karty Głębokiego Poznania, które stworzyłam i tutaj jest 60 kart i na każdej z nich jest jakieś pytanie. Nie tylko taka opcja dla osób pracujących z psychologią, z grupami i tak dalej, bo to są karty po to stworzone, ale to są też karty, które właśnie łączą nas z kronikami, które dają nam pytania, na które możemy odpowiadać w przestrzeni Akaszy. I teraz coś wylosuję dla Ciebie, dla mnie. Zobaczymy, jaka teraz energia z nami rezonuje. Potrzeba. Karta potrzeba. Skąd się biorą potrzeby? Jakie są Twoje potrzeby? Co robisz, by zaspokoić swoje potrzeby? Poza fizjologią, bo to wiadomo. Myślę, że na dzisiaj pytanie, nad którym możesz sobie popracować i wykonać to ćwiczenie, o którym mówię, to jest właśnie, żebyś odpowiedział, odpowiedziała, możesz w komentarzu, bo też jestem bardzo ciekawa, jakie są Twoje potrzeby na ten moment? Co jest dla Ciebie ważne? No i mówię, nie mówimy tutaj o takich potrzebach fizjologicznych, tylko, chociaż może one też są niezaspokojone, a tylko mówimy o takich potrzebach Twojego serca. Czego Ty teraz tak naprawdę potrzebujesz? I napisz mi o tym w komentarzu. Spróbuj właśnie zrobić to tą techniką, o której mówię, czyli łącząc się ze swoim sercem, łącząc się z teraźniejszością, zapuszczając korzenie i pisząc na klawiaturze, odpowiadając dokładnie tak, jak Tobie płynie, bez żadnego cenzurowania się, a nawet jeżeli pojawi się cenzurowanie, to napisz mi też o tym, że to jest mój przekaz, ale chciałem i chciałam się ocenzurować, bo to też jest ważne, nie tylko żeby odrzucać tą cenzurę, ale żeby być świadomym i świadomym, kiedy ona wchodzi, nie? Bo może coś za dobrze o sobie powiedziałeś, powiedziałaś, albo właśnie coś się pojawiło, co twój mózg odbiera za negatywne i nie chciałeś, nie chciałaś tego, więc to też jest ważne, żeby zobaczyć, co tutaj się dzieje. Jaka jest teraz moja potrzeba? Pokazuje mi się w kronikach Akaszy, że moją potrzebą, i to może być również przekaz dla ciebie, jest odpuścić. Dać światu działać tak, jak działa, że ja robię wystarczająco, że wszystko jest w porządku i żeby wpłynęła harmonia do mojego, obfitość i spokój do mojego życia, to potrzebuję odpuścić Wpuścić wręcz, o, takie słowo mi się pokazuje, wpuścić, bo ja tak jeszcze się przygotowuję. A to już trzeba odetchnąć, odpuścić i zaprosić. Więc to też jest dla Ciebie przekaz, żeby w końcu zaprosić, żeby przestać już się przygotowywać, widzieć te małe detale, które są niedoskonałe. Tylko teraz jaskółka siostra burzy, żałoba fruwająca ponad głowami ludzi, w których się troska błąka. Jaskółka właśnie leciała, no na przykład. <laughs> Więc zapraszam Cię serdecznie do tego, żeby się z tym podzielić. Może jesteś w żałobie właśnie po kimś, po czymś. Coś odeszło z Twojego życia i w związku z tym masz jakąś też potrzebę. Więc napisz po prostu o tym. Pożegnaj się z tym, co było, z tymi ludźmi, którzy byli i okolicznościami i wpuść do siebie nowe. I to jest takie ćwiczenie, które bardzo serdecznie Tobie polecam, oprócz tamtych, o których wspomniałam. No i oczywiście na koniec, co robić, żeby czytać kroniki Akaszy? Skorzystać z kursu, po prostu. Ja przygotowałam taki kurs, który jest dla wszystkich w formie e-booka, tylko tam potrzebujesz naprawdę motywacji. Potrzebujesz się pilnować, bo to jest kurs w formie e-booka, w formie medytacji MP3, w formie ćwiczeń, które wykonujesz tydzień po tygodniu i na koniec umiesz czytać kroniki Akaszy zarówno dla siebie, jak i dla innych. Więc to jest naprawdę świetny, skompresowany, niezbyt długi kurs, w którym jest naprawdę wszystko, czego potrzebujesz. Jeżeli masz motywację do tego, żeby się kronik Akaszy nauczyć, to na pewno Ci się to uda z nim. I on kosztuje jedynie 222 zł, także naprawdę każda osoba może z niego skorzystać i sprawdzić sobie, czy te kroniki Akaszy z nim i z nią rezonują, a są tam świetnie dobrane ćwiczenia i jest to kurs taki bardzo konkretny. Nie ma tam jakiegoś wielkiego pierdzielenia, <laughs> jest konkret, są ćwiczenia i to też takie ćwiczenia, które naprawdę coś dają, a nie takie, żeby sobie robić jakieś duchowe łubu-dubu, więc naprawdę skompresowana, fajna wiedza. No i jeżeli chcesz czytać kroniki Akaszy tak już bardziej profesjonalnie, albo jeżeli potrzebujesz i pragniesz takiego prowadzenia mojego, no to też Ciebie zapraszam na kurs, który jest dla konsultantów i konsultantek Kronik Akaszy i wtedy dostajesz certyfikat, możesz czytać kroniki Akaszy dla siebie, dla innych.
I niektórzy też przychodzą na niego, bo po prostu pragną właśnie mieć to moje prowadzenie i pragną czytać dla siebie. I tam już skupiamy się mocno, mocno na Twoim własnym procesie, na Twoich własnych blokadach, na projektowaniu tego Twojego wymarzonego życia i na tym, żeby sobie korzystać z tych kronik tak, jak pragniesz. No więc to jest taka moja ostatnia podpowiedź, że naprawdę Cię serdecznie zachęcam, jeżeli masz gotowość, no to na ten duży kurs, a jeżeli pragniesz krok po kroku zobaczyć, jak to się robi, z czym to się je i robić ćwiczenia na to, żeby łączyć ze swoją intuicją, ufać sobie i czytać kroniki Akaszy, poznać, jak się uziemiać, jak jest BHP, jaka jest modlitwa, jak zamykać, jak otwierać kroniki, jakie są techniki dodatkowe, no to zapraszam Cię do tego kursu w formie e-booka, medytacji MP3 i ćwiczeń. Zapraszam Cię również serdecznie na polepoznania.pl, żeby zapoznać się z tym, co oferuję, oraz na moje social media, jeżeli pragniesz holistycznej wiedzy i takiego większego kontaktu ze mną. Zapraszam Cię bardzo serdecznie. I mam nadzieję, że to Tobie pomogło. Odpowiedziało na to pytanie właśnie, jak zacząć czytać kroniki Akaszy samodzielnie. Te ćwiczenia, które podałam na początku, naprawdę są świetne i zrób sobie je chociaż przez 7 dni na przykład po przebudzeniu. Po przebudzeniu jest fajna energia, bo też nie jesteś, i to pamiętaj, nie bierz jeszcze telefonu do ręki, ale po przebudzeniu właśnie jest fajna energia, bo jeszcze nie jesteś w tym całym flow życia, flow, wiesz, tego, co musisz zrobić, tylko jeszcze jesteś taka na pograniczach tych światów i wtedy fajnie sobie zapisywać te odpowiedzi na pytania, które Ciebie dotykają, dręczą, na które pragniesz odpowiedzi, bo wszystkie odpowiedzi są już w Tobie. I ja zarówno w moich kursach, jak i konsultacjach, jak i narzędziach, które widzieliście, mówię o tym, że wszystkie odpowiedzi są już w Tobie, tylko musisz do nich dosięgnąć albo za pomocą innych ludzi, takich jak ja, albo za pomocą siebie, samej siebie samego. To już jest Twój wybór i dziękuję Ci serdecznie za wysłuchanie mnie. Mówiła do Ciebie Weronika Liberska, Pole Poznania Namaste.